Świat zaginiony. Arthur Conan Doyle. Rozdział 8. Na przyczółkach zaginionego świata. Nasi przyjaciele w kraju mogą się cieszyć razem z nami. Dotarliśmy do celu i do pewnego stopnia przekonaliśmy się o słuszności twierdzeń profesora Challengera. Co prawda nie weszliśmy jeszcze na wyżynę, ale już widzimy ją przed sobą i nawet profesor Summerlee trochę się utemperował. Oczywiście ani przez chwilę nie przyznaje racji swemu rywalowi, ale nie jest już takim zagorzałym oponentem i przeważnie zachowuje czujne milczenie. Muszę jednak cofnąć się z opowieścią do miejsca, w którym ją przerwałem. Odsyłamy jednego z naszych ostatnio zaangażowanych Indian. Został ranny i jemu powierzam ten list. Bardzo jednak wątpię, czy dojdzie on w ogóle do adresata. Kiedy pisałem po raz ostatni, mieliśmy właśnie opuścić indiańską wioskę, do której dotarliśmy na pokładzie Esmeraldy. Niestety zaczynam od złej nowiny. W wigilię wyjazdu miała miejsce pierwsza poważna scysja. Pomijam bezustanne kłótnie i docinki profesorów, niemal tragiczna w skutkach. Wspominałem już o naszym metysie znającym angielski, Gomezie, bardzo chętnym i pracowitym człowieku, niestety grzeszącym nadmierną ciekawością, co u takich ludzi często się zdarza. A więc w wigilię naszego odjazdu podsłuchiwał on w ukryciu tuż obok chatki, w której omawialiśmy dalsze plany. Zauważył to nasz olbrzymi murzyn Zambo, wierny jak pies i jak wszyscy murzyni nienawidzący metysów. Wyciągnął go siłą i przywlókł do nas. Gomez wydobył nóż i byłby dźgnął Zambę, ale ten dzięki niepospolitej sile jedną ręką obezwładnił napastnika.
Sprawa skończyła się na ostrej reprymendzie. Przeciwnicy podali sobie ręce i mamy nadzieję, że na tym się skończy. Dwaj uczeni natomiast trwają w bezustannej i zaciętej wrogości. Trzeba przyznać, że stroną prowokującą jest Challenger. Summerlee jednak ma nadzwyczaj cięty język, a to pogarsza sprawę. Wczoraj wieczorem na przykład Challenger oświadczył, że nigdy nie przechadza się wybrzeżem Tamizy po Embankment, by patrzeć w górę rzeki, bo zawsze jest przykro oglądać miejsce swego ostatniego spoczynku. Jest oczywiście przekonany, że jego zwłoki zostaną kiedyś złożone w Westminster Abbey. Na to Summerlee odparł z miejsca z ironicznym uśmiechem, że więzienie Millbank już jest zburzone. Próżność Challengera jest tak wielka, że nawet się nie rozgniewał. Uśmiechnął się tylko w głębi swej brody i powiedział czyżby, czyżby, tonem pobłażliwym, jakby mówił do dziecka. Obaj właściwie są jak dzieci. Jeden zasuszony i swarliwy, drugi barczysty i władczy, ale mózgi stawiają ich w pierwszym szeregu uczonych naszego wieku. Umysły, charaktery, dusze. Im dłużej człowiek żyje, tym wyraźniej widzi, jak się od siebie różnią. Nazajutrz wyruszyliśmy na naszą niezwykłą wyprawę. Cały bagaż pysznie się zmieścił w dwa czółna, a my podzieliliśmy się na dwie szóstki dla świętego spokoju, wsadzając każdego profesora w inną łódź. Ja znalazłem się w tej samej co Challenger, który jest wprost w niebo wzięty. Chodzi jak w ekstazie i promienieje życzliwością. Pamiętam go jednak w innym humorze i dlatego nie zdziwię się wcale, gdy z pogodnego nieba zaczną walić pioruny. O ile w jego towarzystwie nie można czuć się zupełnie swobodnie, o tyle nie można też się nudzić, bo zawsze jest się podnieconym jak przed burzą wiszącą w powietrzu. 2 dni płynęliśmy wielką rzeką, szeroką na jakieś kilkaset jardów, ciemną, choć tak przeźroczystą, że doskonale widzieliśmy dno.
Przynajmniej połowa dopływów Amazonki ma taką wodę, druga zaś ma wodę białawą i mętną. Zależy to od dna. Gnijące rośliny zaciemniają wodę, ale w gliniastym łożysku jest ona przeźroczysta. Dwukrotnie natknęliśmy się na skaliste progi i musieliśmy przenosić czółna, nakładając za każdym razem co najmniej pół mili. Po obu brzegach rosły stare, zupełnie dziewicze lasy, dostępniejsze jednak od młodszych, łatwo więc przenieśliśmy łodzie. Nigdy nie zapomnę tajemniczej powagi tej puszczy. Grubość pni i wysokość drzew przekroczyła najśmielszą fantazję takiego mieszczucha jak ja. Strzelały one w niebo, niby jakieś gigantyczne kolumny, by gdzieś hen nad naszymi głowami spleść gałęzie w ledwie widoczny wielki gotycki strop, matowo-zielony, przez który tu i tam w majestatyczny mrok wydzierały się wąskie, oślepiająco złote promienie słońca. Szliśmy cicho po grubym, miękkim dywanie butwiejącej roślinności, urzeczeni ciszą jakby mrocznej świątyni, i nawet profesor Challenger zniżył swój stentorowy głos do zwykłego szeptu. Nie umiałbym wymienić wszystkich potężnych drzew, ale nasi uczeni wskazywali nam cedry, wielkie lśniące drzewa bawełniane, sandalmy i całe bogactwo najrozmaitszych roślin, dzięki któremu Ameryka Południowa jest naszym głównym dostawcą tych darów natury, gdy pod względem produktów pochodzenia zwierzęcego pozostaje znacznie w tyle. Barwne storczyki i porosty żywymi kolorami mieniły się na czarnych pniach drzew. Złociste alamandy, purpurowe plejady męczennic czy ciemno-błękitne powoje, skąpane w smugach wędrującego światła, wydawały się czarownymi kwiatami wyśnionymi z baśni. W tej rozległej puszczy życie nienawidzące mroku dąży w górę do słońca. Każda roślina Nawet najmniejsza. Wydziera się ku niebu, oplata silniejszą i wyższą od siebie. Pnącza imponują przepychem, ale i inne rośliny, które nigdzie na świecie nie są pnączami, tu uczą się ucieczki z mroku. Zwykła pokrzywa, jaśmin czy nawet palma jasitara wije się wokół cedrów, uporczywie dążąc ku ich koronie. Przed nami, pod sklepieniem majestatycznej kolumnady, nie ma śladu życia. Jedynie gdzieś wysoko nad naszymi głowami słychać nieustanny ruch, odgłosy zwierzęcego świata, niezliczonych węży, małp, ptaków i leniwców, które żyją w blasku słońca i ze zdziwieniem patrzą w dół na nasze niepokaźne, ciemne figurki, kroczące naprzód w mrocznej głębinie pod nimi. O świcie i wieczór chórem odzywają się wyjce. Skrzekliwie gadają papugi, ale w upalne południe słyszymy tylko monotonny brzęk owadów, niby odległy huk przyboju. Nic się wtedy nie rusza w uroczystych nawach wielkich drzew, a brzęk owadów zamiera gdzieś w dali, w obejmującej nas zewsząd ciemności. Czasem tylko mignie z daleka sylwetka krzywonogiego zwierzęcia, mrówkojad lub niedźwiedź przemknie niezdarnie w pomroce lasu. Jest to jedyny ślad życia naziemnego, który dojrzałem w olbrzymiej puszczy nad Amazonką. A jednak mieliśmy dowody, że w pobliżu nas, w tych tajemniczych ostępach, kryją się nawet ludzie. Trzeciego dnia naszej podróży doszło nas głuche dudnienie. Rytmiczne i posępne, to cichsze, to głośniejsze, drgało w rannym powietrzu. Nasze czółna płynęły o parę jardów od siebie, gdyśmy je usłyszeli po raz pierwszy. Towarzyszący nam Indianie, przysłuchując się uważnie tym dźwiękom, zamarli w bezruchu niczym posągi z brązu, a na ich twarzach odmalowało się przerażenie. Co to jest? Zapytałem. Bębny, beztrosko odparł lord John. Bębny bojowe. Już je kiedyś słyszałem. Tak, panie, bębny, wtrącił Gomez. Dzicy Indianie bravos, nie mansos. Śledzą nas mila za milą, a zabiją, jeśli zdołają.
Jakże mogą nas śledzić? Zapytałem, patrząc w ciemną i głuchą pustkę. Metys wzruszył potężnymi ramionami. Indianie to potrafią. Mają swoje sposoby. Śledzą nas. Rozmawiają ze sobą za pomocą bębnów i zabiją nas, jeśli zdołają. Po południu tegoż dnia mój kieszonkowy kalendarzyk mówił mi, że był to wtorek 18 sierpnia. Słyszeliśmy przynajmniej 6 czy 7 bębnów odzywających się w różnych stronach. Czasem bito w nie szybko, czasem powoli, czasem brzmiały wyraźnie jak pytanie i odpowiedź. Szły ze wschodu w wysokim staccato, a po nim, po pauzie, nadbiegał z północy niski odgłos werbla. W tym nieustannym pogwarze było coś niewypowiedzianie denerwującego i groźnego, coś, co układało się w sylaby tych samych, lecz nieubłaganie powtarzających się słów Gomeza. Zabijemy was, jeśli zdołamy. Zabijemy was, jeśli zdołamy. Lasy stały ciche. Bił z nich kojący spokój przyrody, ale spoza ich ciemnej kurtyny nieustannie nadlatywała groźba naszych współbraci. Zabijemy was, jeśli zdołamy, mówił człowiek ze wschodu. Zabijemy was, jeśli zdołamy, odpowiadał człowiek z północy. Jak dzień długi warkotały i szeptały bębny, a czym groził ten głos, można było wyczytać na twarzach naszych kolorowych towarzyszy. Nawet zahartowany w niebezpieczeństwach Metys wydawał się przerażony. Tego dnia raz na zawsze przekonałem się, że i Summerlee, i Challenger posiadają najwyższy typ odwagi, odwagi prawdziwych uczonych. Taki sam duch ożywiał Darwina wśród argentyńskich gauchos i Wallace'a wśród łowców głów na Malajach. Miłosierna natura sprawiła, że umysł ludzki nie może zajmować się dwiema rzeczami jednocześnie. Gdy zaprzątają go naukowe zagadnienia, zapomina o sprawach czysto osobistych.
Przez cały dzień, mimo bezustannej i tajemniczej groźby, profesorowie obserwowali uważnie każdego przelatującego ptaka, najmniejszy krzak na brzegu. Często ścierali się ostro. Na każde głuche warknięcie Challengera Summerlee odbrukiwał bezzwłocznie, a obaj traktowali indiańskie bębny tak obojętnie, jakby siedzieli w wygodnych fotelach palarni Królewskiego Towarzystwa Naukowego na St. James Street. Tylko jeden, jedyny raz zniżyli się do rozmowy na temat niemilknącej groźby. Ludożercy ze szczepu Mirania lub Amażuaka, powiedział Challenger, gwałtownym ruchem palca wskazując na dudniący las. Tak, odparł Summerlee. Jak wszystkie te szczepy mówią pewnie językiem polisyntetycznym i należą do rasy mongolskiej. Polisyntetycznym na pewno, pobłażliwym tonem rzekł Challenger. Nie zdaje mi się, aby w tej części kraju mówiono inaczej, a zanotowałem chyba ze 100 narzeczy, ale w mongolskie pochodzenie nie wierzę. Sądzę, że nawet powierzchowna znajomość anatomii porównawczej pomogłaby do stwierdzenia tego faktu, złośliwie zauważył Summerlee. Challenger tak zaczepnie zadarł podbródek, że widać było tylko wielką brodę i rondo kapelusza. Niewątpliwie, mój panie, powierzchowna znajomość doprowadziłaby do takiego stwierdzenia, ale prawdziwy uczony wyciągnie inne wnioski. Patrzyli na siebie z jawną pogardą, a wkoło narastał odległy szept. Zabijemy was, zabijemy was, jeśli zdołamy. Tej nocy zakotwiczyliśmy nasze czółna za pomocą ciężkich kamieni na środku rzeki i przygotowaliśmy się do odparcia ewentualnego ataku. Ale nic się nie wydarzyło i o świcie ruszyliśmy dalej. Odgłos bębnów zamierał za nami. Koło trzeciej po południu przybyliśmy do stromych progów ciągnących się przeszło milę.
Były to te same progi, na których wywróciła się w poprzedniej wyprawie łódź Challengera. Przyznaję, że ich widok natchnął mnie otuchą. Był to bowiem pierwszy, co prawda drobny, fakt potwierdzający opowiadanie profesora. Indianie przenieśli najprzód czółna, a potem bagaże przez gęste w tym miejscu zarośla, a my, czterej biali, ze strzelbami w ręku, osłanialiśmy ich przed napaścią z lasu. Nim zmrok zapadł, minęliśmy progi i przebyliśmy jeszcze z 10 mil, po czym znów zakotwiczyliśmy czółna na noc. Obliczyłem sobie, że zrobiliśmy już co najmniej 100 mil w górę tego dopływu. Nazajutrz wczesnym rankiem ruszyliśmy na wielką przygodę. Profesor Challenger już od świtu był niespokojny i starannie badał brzeg rzeki. Nagle krzyknął radośnie i wskazał nam samotne drzewo, dziwacznie pochylone nad wodą. Co to jest, jak myślicie? Zapytał. Palma Euterpe, odparł Summerlee. Tak, to palma Euterpe, mój znak drogowy. Tajemnicza brama leży o pół mili dalej na tamtym brzegu. Nie widać jej zza drzew. To jest cały cud i niespodzianka. Tam, gdzie miast ciemnych zarośli jest jasnozielone sitowie, o tam, między wielkimi drzewami bawełnianymi, znajdują się moje wrota do nieznanego świata. Płyńmy prosto, a sami się przekonacie. Było to naprawdę piękne miejsce. Dotarliśmy do linii zielonego sitowia, przepchnęliśmy przez nie nasze czółna i kilkaset jardów dalej wydostaliśmy się na spokojną, płytką rzeczkę o przejrzystej wodzie i piaszczystym dnie. Miała najwyżej 20 jardów szerokości, a przepyszne rośliny porastały oba brzegi. Nikt nie domyśliłby się jej istnienia ani bajkowej krainy poza nią, gdyby nie zauważył, że na małej przestrzeni sitowie zastąpiło krzaki. A kraina była istotnie bajkowa.
Najbajeczniejsza, jaką można było sobie wyobrazić. Gęste gałęzie drzew tworzyły naturalną pergolę nad naszymi głowami. Tym zielonym tunelem w złocistym półmroku płynęła zielona, przeźroczysta rzeka, piękna sama w sobie i tym piękniejsza, że grająca wszystkimi barwami w przedziwnym, żywym, przesianym i złagodzonym świetle padającym z góry. Czysta jak kryształ, nieruchoma jak tafla szkła, zielonkawa jak brzegi lodowca, leżała przed nami pod liściastym stropem. Każde uderzenie naszych wioseł marszczyło jej błyszczącą gładź. Prawdziwa aleja w krainę cudów. O Indianach ślad zaginął, ale zwierząt spotykaliśmy więcej. Nie bały się ludzi, a więc nie znały myśliwych. Małe, puszyste, jak z czarnego aksamitu małpki, ze śnieżno-białymi zębami i błyszczącymi, roześmianymi oczkami gadały do nas w przejściu. Tu i ówdzie krokodyl z głośnym pluskiem umknął w wodę. Raz czarny, niezgrabny tapir chwilę przyglądał się nam z krzaków, a potem poczłapał w las. I raz także brązowa, zwinna sylwetka olbrzymiej pumy mignęła w zaroślach. Wielkimi, zielonymi oczami złowrogo i nienawistnie spojrzała na nas ponad ciemnym barkiem. Ptactwa było mnóstwo, zwłaszcza błotnego, bocianów, czapli i ibisów. W małych grupkach niebieskich, czerwonych i białych stały na każdym przybrzeżnym pniu, a w kryształowo czystej wodzie pod nami roiło się od ryb różnych kolorów i rozmiarów. 3 dni płynęliśmy w górę tym tunelem w seledynowej mgiełce słonecznego blasku. Na dłuższych odcinkach trudno było rozróżnić, gdzie kończyła się odległa zielona toń, a gdzie zaczynał się odległy zielony strop. Żaden ludzki głos nie przerywał ciszy nad tym dziwnym wodnym traktem.
Nie ma tu Indian. Za bardzo się boją Kurupuri, powiedział Gomez. Kurupuri to duch lasów, wyjaśnił lord John. Nazwa dla wszystkich złych duchów. Biedacy boją się, że tu czyha coś groźnego i nie zapuszczają się w tę stronę. Pod koniec trzeciego dnia przekonaliśmy się, że woda nagle staje się za płytka na dalszą drogę w czółnach. W 2 godziny dwa razy ugrzęźliśmy na mieliźnie. Wepchnęliśmy więc łódki w krzaki i przenocowaliśmy na brzegu. Rankiem poszedłem z lordem Johnem przez las kilka mil w górę rzeki. Była jednak coraz płytsza. Wróciliśmy więc, by zgodnie z przypuszczeniem profesora Challengera potwierdzić, iż dalej czółnami jechać nie można. Wyciągnęliśmy je zatem na brzeg i ukryliśmy w zaroślach, naciąwszy siekierami pień pobliskiego drzewa na znak, gdzie są schowane. Potem podzieliliśmy między siebie bagaże, strzelby, naboje, żywność, namiot, koce i resztę. I obładowani ruszyliśmy w znacznie trudniejszą część drogi. Ten nowy etap zapoczątkowała niefortunna kłótnia między naszymi dwoma raptusami. Challenger bowiem od chwili dołączenia się do nas uzurpował sobie wyłączne kierownictwo wyprawą ku jawnemu niezadowoleniu profesora Summerlee. Teraz, gdy wyznaczył swemu koledze profesorowi pewne zadanie, chodziło tylko o niesienie aneroidu, rozpętała się burza. Pozwoli pan, że zapytam, zaczął Summerlee ze złowróżbnym spokojem, jakim prawem wydaje pan rozkazy? Challenger zjeżył się i spojrzał groźnie. Jako kierownik wyprawy, profesorze Summerlee. A zatem muszę panu powiedzieć, że odmawiam panu tego tytułu. Naprawdę? Challenger skłonił się niezgrabnie z głęboką ironią, więc może zechce pan określić, w jakim charakterze tu występuję? Bardzo proszę, jest pan podejrzany o kłamstwo, a my mamy to zbadać. Wędruje pan ze swymi sędziami.
Na Boga, krzyknął Challenger, siadając na brzegu czółna. W takim razie idźcie, panowie, w swoją stronę, a ja pójdę w swoją. Jeśli nie jestem kierownikiem, nie będę was prowadził. Dzięki Bogu było nas tu dwóch zdrowych na umyśle, lord John Roxton i ja, by poskromić szaleństwo naszych uczonych. Gdyby nie to, wrócilibyśmy do Londynu z niczym. Ileż musieliśmy użyć argumentów i próśb, by ich nareszcie ułagodzić. W końcu Summerlee ze swym ironicznym uśmiechem i nieodłączną fajką w zębach ruszył naprzód, a Challenger, warcząc głucho i kołysząc się jak kaczka, poszedł za nim. Szczęśliwym trafem odkryliśmy na czas, że obaj profesorowie byli jak najgorszego zdania o doktorze Illingworth z Edynburga. Od tej chwili ten szkocki zoolog stał się naszą niezawodną deską ratunku. W każdej napiętej sytuacji wystarczyło tylko wymienić jego nazwisko, by nasi uczeni zapomnieli o kłótni i w chwilowej zgodzie napadli na wspólnego wroga.